O, mamy godzinę czwartą, czwartą zero siedem, czwartą zero dziesięć. Yy, ledwo udało się wstać. Z jakiegoś powodu zadzwonił budzik, ja go wyłączyłem i nie wiedzieć czemu, nie wiedzieć czemu yy, nie wstałem z tym budzikiem. Ale udało się, udało się, całe szczęście. Także, także jesteśmy już przygotowani. Pakujemy rzeczy, ubieramy rzeczy na plecy i, i prawdopodobnie widzimy się już z trasy. Także, także właśnie zaczynamy, zaczynamy sobotę, dziewiątego marca. Projekt Zielonka V dwa. O, witamy, witamy. O, jest już Marek. Jeszcze go nie widać, ale o, mnie też tak średnio będzie widać. Może będzie mnie słychać, zobaczymy, czy nie zagram mikrofonu. Czwarta trzydzieści. Pakujemy się do samochodu i za chwilę, za chwilę ruszamy.
Tak i nie zawsze mam możliwość ich przesunięcia. Generalnie tak, ale jeżeli będzie można, to pomoże.
Twoje? Przesuniesz się trochę?
Tak, tylko wiesz co, to jest tak, że tak, ten piaskiem wali, ja cały czas czekam, bo...
Ja wiem.
Pierwsza seria trafiona. E, lekkie problemy były, ale się udało w końcu strzelić, także dwa dwa trzy jest ustawione. E, sześć i pół Creedmoor, karabin też jest super. E, przestawiam go sobie i idę na, na trzysetkę. Także na sześćsetkę, także widzimy się na sześćsetce.
Dobra. Yy, ogarnięta jest pierwsza. Pierwsza seria strzałów jest ogarnięta. Udało się trafić sześć i pół w cel i dwa dwa trzy też jesteśmy w celu. Mm. Także teraz, teraz przeszliśmy sobie na górkę. Zaraz tam będziemy ładować na sześćset metrów. I potem zabierzemy się z Markiem, z Markiem jego Raptorem. O właśnie, Marek idzie. E, zabierzemy się z nim i pojedziemy na sześćset. Zobaczymy, czy coś tam, coś tam wbijamy sobie w cel w ogóle, także zobaczymy, jak to będzie, także.
Dobra. Czekaj, czas opierdalonko za ten start.
Dobra. Poszli.
Dalej.
Ale se zjem kiełbę, kurwa. No kto powiedział, że A R się nie da?
Zera, zobacz.
Jak się da?
Za pierwszym razem.
szesnastocalowy A R, kurwa.
Nie da się. No niby się da.
Zaraz poprawimy, to dopiero pierwsze, pierwsze trzy strzały dopiero.
Testy, wiesz, bo sprawdzamy, czy, sprawdzamy, czy warto było kupować, nie? Ty.
<laughs> Nie, co ty, ja w osiemnastce, kurwa, po...
Nie, nie,
Tam byłem. Tu trafiłem, kurwa. szesnastocalowy A R, kurwa.
Na stacji.
Tu się jakiś korek wydarzył. Te gongi tu mają fajne, kurwa. Na stojaczkach takie wielkie.
Gonguniu nie są fajne, nie?
No są takie gongu, gongunie bardziej.
Ale one są na ilu metrach? Na pięćset.
No jak co to, kurwa? Tu jest trzysta na czterysta.
Taki, taki wy, wymiar, nie wymiar.
Jedziesz tą B M ką, czy, czy ci pomóc?
Tak. Dobra, już nie będziemy tam kurwa jechać tutaj, bo zaraz zjebkę dostaniemy za kurz.
Nie, w jedną stronę można, ale na powrocie teraz to...
Włożyłem do torby, nie?
Gotów.
Nie, czy tam do Rafała będziesz przeskakiwał?
Co?
Tam będziesz przychodził?
No to dobrze, to się już ustawimy w drugiego i tyle, no.
A ty wiesz, że ty jesteś duchem całego przedsięwzięcia, bo...
Gorąca!
Bo do domu nie wrócę. Po co wracać? Nie wracaj. Straszysz.
Gorąco!
Jeszcze raz. Bardziej w prawo trzeba by było przejść, czy bardziej w lewo?
Ale zawieszenie dobrze idzie, nie?
Trudno, żeby w nowym aucie zawieszenie słabo chodziło. Tam ci gdzieś pojechali w pizdu w ogóle, nie wiadomo gdzie. A tu mam taki anteny fest, a tych agregatów jest więcej, bo to... No tak, bo to przy każdym musi taki być, kurwa. Ale będę miał cięcia potem, kurwa, z tego filmu. Ale pogoda się trafiła jak na zamówienie po prostu.
Nie, no jest idealo, nie?